Cześć, witam Was serdecznie w odcinku specjalnym. Dlaczego specjalnym? Bo są ulubieńcy roku, czyli chyba jeden z najważniejszych filmików w roku, podsumowujący przygodę kosmetyczną, pokazujący najlepsze kosmetyki, jakie w tym roku mi się trafiły, mi i innym dziewczynom się trafiły, naprawdę godne uwagi i godne polecenia. Trochę tutaj tego jest, więc ja już przejdę do sedna. Nie dzieliłam kategoriami, po prostu wybrałam to, co skradło moje serce, to, co jest najwspanialsze i troszeczkę o tym opowiem. Kolejność będzie przypadkowa, aczkolwiek zacznę sobie od kolorówki. I na pierwszym miejscu jest, tutaj dzisiaj mi się wyłowiła, paletka Chocolate z Too Faced. Nic jej nie zdetronizowało, bo ona chyba już była ulubieńcem w zeszłym roku, ale dalej uważam, że to jest moja ulubiona paletka, paletka, z którą najlepiej mi się pracuje. Dzisiaj głównie mam ją na oku. W ogóle dzisiaj mam makijaż wykonany głównie tymi produktami. Przepiękna pigmentacja, bardzo długo te cienie się utrzymują i cudownie mi się z nimi pracuje, także ja bardzo, bardzo, bardzo polecam to. Tu mi się jakiś cień okruszył, więc troszeczkę się boję otworzyć, ale paletka wygląda w ten sposób i jest cudowna. Natomiast drugie miejsce w tym roku, zaraz za tą paletką, zajęła cudowna, genialna Urban Decay Naked Ultimate Basics, czyli zestaw matowych cieni. Ten jest taki leciutko błyszczący, ale to jest dobrze mieć taki cień w takim zestawie. W takich ciepło-zimnych, raczej bardziej ciepłych, chociaż te tutaj tak lekko chłodne odcienia. Wszystkie matowe, można nimi wyczarować bardzo, bardzo wiele. Uwielbiam to lusterko. Wbrew pozorom to jest bzdura i małostka, ale to lusterko jest przydatne i okazuje się przydatne. Zdecydowanie mój ulubieniec to jest tutaj ten rudy cień, który mam dzisiaj też na powiece oczywiście. Przepiękna pigmentacja i również bardzo fajny w pracy. Ja uwielbiam cienie Urban Decay, także ta paletka ex aequo albo drugie miejsce razem z tą. Następnie może twarz i tu też mam produkt z Urban Decay, a w zasadzie to mam dwa podkłady nawet jeden drogeryjny, a drugi troszeczkę droższy. Każdy znajdzie coś dla siebie. Pierwszy ulubieniec to Naked Skin z Urban Decay właśnie Weightless Ultra Definition Liquid Makeup. Uwielbiam ten podkład, dzisiaj też go mam na sobie, dlatego że on jest bardzo, bardzo lekki, a robi taką jednolitą twarz. Krycie ma średnie, nie jest to jakieś super obciążające, nie jest to super duże krycie, a podkład nie jest w ogóle obciążający. On dla mnie się kojarzy z taką drugą skórą. To jest idealny podkład, którego właśnie nie widać, który jest taki mega lekki, delikatny, a jednocześnie wyrównujący, nieobciążający, niewysuszający. Uwielbiam, jak moja twarz z nim wygląda i uwielbiam to, jak się go nosi. Niektóre są takie podkłady, że nakładacie i czujecie, że macie je na twarzy. Ten absolutnie taki nie jest. Natomiast z drogeryjnej półki mogę polecić Wam Match Perfection z Rimmela. To jeden z moich ulubionych podkładów. Też bardzo fajny, bardzo lekki, ładnie wyrównuje koloryt twarzy, nie obciąża. Ja bardzo nie lubię ciężkich podkładów, a te właśnie są takie Leciutkie, a ładnie wyrównujące i ładnie wyglądające na twarzy, także dwójka moich ulubieńców. Natomiast jeśli chodzi o korektory, to też przygotowałam coś z tej wyższej i niższej półki cenowej. Znowu każdy wybierze, co mu pasuje. Genialny korektor, który ja odkryłam właśnie chyba w tym roku, tak mi się wydaje, jestem pewna. To jest Catrice Liquid Camouflage, korektor, który kosztuje 10 zł, ma genialne krycie, zarówno nadaje się na niedoskonałości, jak i na okolice pod oczami, chociaż jeżeli macie bardzo wrażliwą okolicę pod oczami i jej nie nawilżacie, to tutaj trzeba uważać, bo ten korektor może troszeczkę wysuszać, bo on jest bardzo gęsty, to jest faktycznie kamuflaż, ale nie tak gęsty i nie taki kamuflażowaty jak ten taki, no w jednej części, nie liquid, tylko stałej postaci. O! W każdym razie bardzo długo się utrzymuje, przepięknie wygląda na twarzy i bardzo fajnie kryje. A droższy to znowu jest w ogóle brat czy siostra tego podkładu Weightless Complete Coverage Concealer. I to jest jeden z najlepszych korektorów, jakie ja w życiu miałam. Genialne krycie, naprawdę takie krycie, jakiego ja oczekuję. A do tego ten korektor jest bardzo, bardzo lekki znowu, więc tej okolicy pod oczami nie obciąży. Korektor, który jest połączeniem bardzo silnego krycia, a w formule jest lekki, to jest po prostu produkt wow. A do tego ten jest bardzo jasny, to jest kolor Fair i on nada się nawet dla największych bladzioszków, bo słuchajcie, on jest niemalże prawie że biały. Naprawdę wygląda cudownie, więc można sobie nim od razu wykonturować twarz. Ja po prostu uwielbiam. Następnie puder i tutaj też mam produkt z Urban Decay. Jakoś tak się złożyło, że w tych ulubieńcach roku tyle produktów z Urban Decay, ale są to dobre produkty, naprawdę warte wydanych pieniążków, więc ja będę polecać. Mój ulubiony puder to ten z Urban Decay właśnie, De-Slick Urban Decay Mattifying Powder, po prostu puder matujący. Zaraz za Kryolanem i Paese, które mi się w zeszłym albo w tym roku skończyły, on jest tak samo dobry jak one. Ten jest co prawda dużo droższy, więc od razu daję taką propozycję, jakby ktoś chciał sięgnąć po coś tańszego, ale ten jest genialny, bo matuje na bardzo, bardzo, bardzo długie godziny. Bardzo wydajny, bo używam go codziennie prawie. No a tutaj jeszcze denka nie widać. Jeżeli chodzi o konturowanie, to dwa produkty. Nikogo chyba nie zdziwi obecność tutaj Inglota 505, czyli pudru do konturowania. To jest odkrycie roku, najlepszy puder, do którego ja będę wracać i wracać i wracać i wracać. Idealny, chłodny odcień. Ciężko się może z nim pracuje, bo on lubi się nabierać w dużych ilościach i robić plamę, dlatego zawsze trzeba pamiętać o wytrzepaniu pędzla przed aplikacją, ale po prostu to, jak on się potem tutaj blenduje, rozprowadza i jak wygląda i przede wszystkim jaki ma kolor, to jest ciężko znaleźć, tak zimny, chłodny, nie, to nie jest nawet neutralny kolor, to jest po prostu zimny kolor. Natomiast jeżeli jesteście fankami konturowania na mokro, to gdzie moja kredka?
Ta kredka z Maybelline, czyli Master Contour, tyle, Master Contour Face Studio, też jest moim ulubieńcem. To jest też idealny odcień, idealny kolor i przepięknie się z tym pracuje, zarówno jak nałożymy to na puder, jak i na podkład, to ładnie się wyblenduje, rozprowadzi gąbką, pędzlem, czym tam chcecie. Świetnie to wygląda, bardzo ładnie można sobie tę twarz wykonturować. Co prawda ta jasna część nie jest jakąś moją super ulubioną, ale też da się jej używać. Dalsze konturowanie to róż. Róż, który wygrywa w tym roku, to Cabana Boys The Balm. Przepięknie napigmentowany i przepiękny kolor. Chociaż ja mam większość róży takich pomarańczowych, to jednak ta tutaj lekko wisienka może wygrywa z lekkimi złotymi drobinkami. Przepiękny produkt. Tu nie ma wątpliwości, jeżeli chodzi o rozświetlacz, Beka wygrała absolutnie. Mój prezent urodzinowy i od lipca jest non-stop w użyciu, a tego zużycia jakoś bardzo nie widać. Po prostu ja codziennie nawet nie mam ochoty sięgnąć po inny rozświetlacz. Sięgam, jak mam ochotę na mniejszy glow, bo ten jednak daje taki efekt wow, ale wygląda na twarzy cudownie i to jest ten właśnie glow, o którym wszyscy marzą. No nie wszyscy, ale jak ktoś lubi rozświetlacz, to na pewno o takim marzy. I ja mam w kolorze Champagne Pop. Jeżeli chodzi o tusz do rzęs, to mam dwóch ulubieńców. Pierwszy też nie powinien nikogo dziwić, to jest Marc Jacobs. I ja dzisiaj co prawda mam sztuczne rzęsy, ale to jest tusz, który genialnie wygląda na oku, mega podkreśla, mega wydłuża, mega podkręca. Ja zawsze byłam sceptycznie nastawiona do takich wysokopółkowych tuszy, bo jakoś co miałam, to jakoś mnie nie do końca przekonywało, ale to daje naprawdę kosmiczny efekt wow. I często mnie o niego pytaliście i to nie jest też tylko mój ulubieniec, z tego co wiem, naprawdę jest super. Bardzo lubiłam w tym roku bardzo, bardzo trwały produkt, zwłaszcza w tych letnich miesiącach. Spisywał się genialnie, genialnie. Volume Midline Lashes Noir Feline, który przepięknie też rozdzielał, podkreślał, pogrubiał rzęsy i powiem Wam szczerze, ciężko go było pod koniec dnia zmyć, więc to już o czym świadczy o jego trwałości. Bardzo, bardzo trwały produkt. Jeśli chodzi o brwi, mam dwa produkty. Pierwszy to kredka do brwi, którą ja bardzo polubiłam, zwłaszcza że ona kosztuje 1000 zł chyba. To Wibo Eyebrow Pencil Sharp and Define w kolorze 2. Genialnie też wygląda, bardzo łatwo się nim pracuje. Tani produkt, który można sobie dorysować, obrysować, przyciemnić. Ta szczoteczka do wyczesywania tutaj z tej strony jest też bardzo fajna, bo ona jest taka mocna i tak mocno wyczesuje te włoski, więc nawet jak mamy nadmiar produktu, nawet jak nałożę nadmiar innego produktu, to zazwyczaj sięgam po tę szczoteczkę. No i mam jeszcze maskarę, która też skradła moje serce. Maskarę tint, po prostu utrwalacz, żel, o, żel, zabrakło mi słowa, żel z Revitalash i on po prostu definiuje nasze brwi. Ma kolor Kolor ładny, chłodny, bardzo fajny, ale co jest fajne w tym żelu, że on jest mega, mega <laughs> utrwalający. Mam dużo żeli, dużo maskar, ale żaden nie usztywnia tak rzęs brwi. Nie rzęs, nie. Brwi, jak właśnie ten, jak nim przejedziemy brwi, to chwilę damy, żeby wyschnęły. Boże, co to było? Chwilę pozwolimy, żeby one wyschły i one stają się twarde jak kamień i nie ruszają się przez cały dzień. Jeżeli macie, upsi, jeżeli macie swoje grube, piękne brwi, to też fajnie jest tylko po prostu przejechać tą maskarą, zostawić na cały dzień, nie musicie absolutnie nic robić. I oczywiście, jak mnie znacie, wiecie, że jestem ustoholiczką. Bardzo mi było trudno wybrać produkty najlepsze w tym roku, bo mam mnóstwo tych produktów, a kolekcja tylko się powiększa, chociaż się miała nie powiększyć, ale nie da się. No i co ja tutaj mam? Mam dwie kredki z Golden Rose, matowe kredeczki. One nie są jakoś bardzo trwałe, ale dają fajny matowy efekt, który nie wysusza, bo to nie jest taki wysychający, przystygający mat, tylko właśnie taki zwykła matowa kredka. Bardzo fajna na co dzień, bardzo fajnie się sprawdzi. Ja mam dwa brudne róże, kolory 12 i 10 i oba uwielbiam, zwłaszcza za tę cenę. Nie mogło też oczywiście zabraknąć produktu z Golden Rose, jakim jest Long Stay Liquid Matte Lipstick Kiss Proof. To wiecie, że ja go po prostu kocham, uwielbiam, ubóstwiam, zwłaszcza za te 20 zł. Jest po prostu genialny, zwłaszcza kolor 03, to też jest taki codzienny, brudny róż. To niestety u nie wszystkich się sprawdzi, no bo ten produkt już ma taką tendencję, że on się wgryza w usta, albo może raczej właśnie przysycha na usta. Matowe produkty, które wyglądają tak, w ten sposób, nie są co prawda tak trwałe jak ten Golden Rose, ale mimo wszystko u mnie są trwałe, u mnie się sprawdzają, ale są właśnie takie, one są, sama nazwa nam to sugeruje, Soft Matte Lip Cream. To są one taką, mają formułę, konsystencję bardzo kremową, niektóre kolory się smużą, ale ja mam tutaj dwa ulubione, których jestem wielką fanką i które mi się bardzo dobrze spisywały. Mianowicie to jest Cairo i Budapest. Dwa przepiękne kolory, które uwielbiam, ubóstwiam i wszystkim bardzo, bardzo polecam. I jeszcze wybrałam tutaj dla Was dwa pędzelki, które totalnie skradły moje serce w tym roku. Co prawda są brudaskami, bo robiły tutaj makijaż, ale mam nadzieję, wybaczycie mi to. I to są pędzle od Maxi, żebym ja wiedziała, jakie to są numery. 06 i 05. Dwa blending brushe, które przepięknie blendują cienie, są mega mięciutkie i to są moje ulubione pędzle. To teraz już mogę na spokojnie przejść do pielęgnacji. O dziwo nie jest aż taka duża, jak się spodziewałam. Nie wiem, dlaczego tak wyszło. Dużo produktów ostatnio nowych testuję.
I może pojawią się w przyszłych ulubieńcach roku. A w tym roku mam dla Was na pewno olejek z Golden Rose. To jest Golden Rose Night Expert Beauty Oil, który służy mi do nawilżania moich skórek i sprawdza się w tym genialnie. A dodatkowo przepięknie pachnie winogronem. Zawiera takie składniki jak pestki ze słonecznika, z winogron, z awokado, słodki olej migdałowy i witaminę E. I faktycznie to wszystko oddziałuje na nasz i paznokieć, i skórki. One wyglądają genialnie. Co ja bardzo lubię, że ta formuła nie jest taka tłusta. Co prawda ja nakładam go codziennie, co drugi dzień przed spaniem i po prostu chwilę poleżę, a potem idę spać, zasypiam. Ale nie jest to taka denerwująca formuła, przy której już nic nie można zrobić. I przy regularnym stosowaniu codziennym, co drugi dzień, paznokcie wyglądają naprawdę super i ja bardzo, bardzo serdecznie Wam polecam, bo znowu to nie jest drogi produkt, po prostu Golden Rose to dzisiaj druga moja ulubiona marka, tak wychodzi, ale ten olejek jest naprawdę świetny, pachnie winogronami, czuć te pestki z winogron w nim definitywnie. Bardzo serdecznie Wam polecam. A z Farmony jeszcze mam to, mam nadzieję, że pamiętacie, jak o tym w tym roku mówiłam i jak zachwalałam i jak tego produktu nie było w sklepach. A mianowicie jest to Tutti Frutti Keratin Power Shampoo, keratyna i brzoskwinia. Włosy cienkie i delikatne. Genialnie mi się ten szampon sprawdził. On był oszałamiający. Mimo tego, że zawierał keratynę, to włosy właśnie dzięki tej keratynie były takie nawilżone i lśniące, ale jednocześnie był do włosów cienkich, więc on ich nie obciążał, tylko nawet bym powiedziała, że lekko odbijał nasady. Bardzo chcę mieć jeszcze raz ten szampon. A odżywka, którą używałam najwięcej, najczęściej w tym roku, to L'Oreal Fibrology. To jest do włosów cienkich, też ona dodaje objętości. Pachnie przepięknie, uwielbiam ten zapach, ale ja w ogóle jestem taka zapachowa. No, ale dodaje objętości, co najważniejsze, i odżywia włosy i ten produkt u mnie jest, był i będzie, ale pachnie. Tutaj produkt troszeczkę dla leniuszków, czyli złuszczająca maska do stóp. Złuszcza i peelinguje, czyli produkt, który ja chyba też odkryłam w tym roku i nie wyobrażam sobie, jak mogłam bez niego wcześniej żyć. Maska, którą zakładamy na 60-90 minut, a potem po 2 tygodniach, po półtorej mamy stópki jak niemowlę, bez żadnego martwego naskórka, ale też bez żadnego skrobania, drapania, szarpania. Po prostu to robi wszystko. Serum, mam nadzieję, że też pamiętacie, jak o nim opowiadałam. Serum z Douglasa, Natural Face Serum with Organic Argan Oil. Przepięknie nawilżające, ale jednocześnie bardzo lekkie, więc bez problemu można było go używać na dzień. Przepięknie moja twarz, muszę powiedzieć, jak go używałam, wyglądała i ono właśnie nie dość, że było takie wygładzające, to było bardzo mocno nawilżające. Ja byłam super, super z niego zadowolona i jeżeli ktoś szuka fajnego serum pod krem, to jak najbardziej ten produkt polecam. Dwa kremy pod oczy. Na noc ten skradł moje serce, czyli Advanced Night Repair Eye z Estée Lauder. Bardzo bogata, mocna, gęsta konsystencja I bardzo mocno nawilżający, bardzo mi się spodobał. Wrócę do niego na pewno, ale teraz mam dużo kremów i testuję kilka z Kiehl'sa, które też tak samo świetnie się sprawdzają, no ale jednak ten tutaj Estée Lauder wygrywa. No na dzień tu ta pandzia, jej też tu nie mogło zabraknąć. Pandzia o tyle super, że chłodząca, a jednocześnie nawilżająca i łatwo się rozprowadzająca. Bardzo lubię, no i jeszcze to opakowanie. Bardzo ja lubię tą pandzię. Ona rano, jak ją nałożymy, wklepiemy, to mam wrażenie, że też niweluje troszeczkę te cienie pod oczami. I ostatni produkt, last but not least, jak to się mówi, Estée Lauder Perfectly Clean Multi-Action Foam Cleanser. To był taki cleanser, który zmywał cały mój makijaż, nawet taki mocny jak dzisiaj. Pod prysznic troszeczkę na dłonie wsmarować w twarz i po prostu makijaż się pod wpływem tego odklejał, a twarz była maksymalnie genialnie oczyszczona. Jestem pewna, że do tego produktu też wrócę. Tyle! Wszyscy moi ulubieńcy. Jestem bardzo ciekawa, czy coś przypadło Wam do gustu. Jestem bardzo ciekawa, jacy byli Wasi ulubieńcy. I jestem bardzo ciekawa, czy jacyś ulubieńcy pokrywali się z moimi. A ja póki co żegnam się z Wami. Nie wiem, kiedy to oglądacie, nie wiem, kiedy to dodałam, ale a jak nie w Nowy Rok, jak nie w Sylwestra, to zaraz po nim. Także jeszcze raz wszystkim życzę szczęśliwego Nowego Roku, również tego kosmetycznego, żebyście znaleźli mnóstwo perełek, które możecie nazwać swoimi ulubieńcami. A ja żegnam się z Wami, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.